Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Trochę inny będzie, bo dzisiaj będzie forwarder. W końcu, nareszcie. Tylko jest taka sytuacja, że no ja nie będę jeździł tym forwarderem, tylko mój brat. On lepiej umie zrywać ode mnie, co będzie mi się oszukiwać. Ja to umiem tak ściąć, tam coś pociąć, tak poudawać, że coś umie niby. Jakoś mi to wychodzi, nie? Tak więc oddaję głos mojemu bratu. Dajcie jakiś fajny, pozytywny komentarz, że fajnie nagrał, że fajnie robi, to więcej będzie nagrywał. Weźcie tak trochę. Dobra. To widzicie się u mojego brata.
Kurwa, se kurwa ten patyk z kamery.
<laughs> A tu?
Ten patyk se z kamery, o.
No dobrze, na łeb se założę, już nie chodzić. No dobra, to jest tu podgląd z przodu.
No widzę się. <laughs>
Jak to kogo widzisz?
No siebie. <laughs>
No. Jest, nagrywa się.
Tak nagrywam, tak nie nagrywaj.
A więc witam Was w kolejnym odcinku z Forwardera. Dzisiaj sobie zerwiemy sobie, będziemy zrywać kłodę trójkę. Tutaj jadę pierwszy raz jakby. Znaczy pierwszy raz, ja tutaj zrywałem na tej trzebieży już kiedyś. Ale teraz wjeżdżam tutaj ponownie. Znaczy dlaczego zrywam tu ponownie? Ponieważ no bywały teraz sprzątam przedtem już jakiś czas, już rok temu jakoś tutaj zrywałem trzebież. Ale dzisiaj wjeżdżam tutaj poprawiać o wywały. Nie wiem, gdzie mam jechać, na szczęście mam mapy, które zawsze wychwalam. Więc sobie tutaj będziemy podążać za mapą, jak ona wskazuje. I będziemy sobie zrywać kłodę trójkę. Co mogę powiedzieć o kłodzie trójce? Ciekawy sortyment. Ciekawy, na który trzeba dobrze patrzeć, no bo jest tylko pół metra. Pół metra jest tylko dłuższa od 2,5, więc trzeba się dobrze przyglądać. Trzeba się dobrze przyglądać. Tutaj sobie łapiemy, pyk. Ładujemy sobie, nawet sobie kratę cofnę, żeby lepiej mi się zrywało ten sortyment. Generalnie co mogę powiedzieć o tej trzebieży, jak ją przedtem zrywałem? Dość fajnie mi się to zrywało. Tam w paru miejscach się tutaj utopiłem. No to było jako, bo to był okres, no późnej jesieni, to był listopad, grudzień jakoś. Chyba nawet grudzień bardziej, ponieważ nawet zdarzyło mi się spotkać śnieg.
No i tak, tutaj mamy najprawdopodobniej trójkę. No tak, jest to trójka. Generalnie no potrafię się mylnąć. Czasami mi się załaduje 2,5. Najbardziej to zauważam to, czy to jest 3 czy 2,5, jak chwycę do łyżki. Wtedy gdzieś mam lepszą percepcję tego. Czemu cofnąłem tą kratę? Ponieważ jakby powiedzieć żuraw wtedy no tak lepiej się ładuje. Dzięki czemu jak ten żuraw jest trochę tak dalej, no to jesteśmy jakby go w stanie wyżej dźwignąć, więc jesteśmy w stanie załadować, bardziej tak czubato. Tak, jest trójka, no wiadomo, jeszcze potem jak będę ściepywał, no to jak będzie jakieś 2,5, no to będę w stanie to no, zauważyć, tak, że będzie krótszy klocek. No i teraz tak, trzeba cofnąć sobie. No i tutaj tak. No bo tak, jest tutaj zarówno kłoda 2,5, jak i kłoda 3-metrowa. Tutaj sobie tutaj chwycimy. Jeżeli słychać jakieś brzęczenie tutaj, to najprawdopodobniej po prostu jakby wąż styka się z blachą i powoduje to brzęczenie. Bo się tak zastanawiałem, co tak brzęczy, nie? Czy to coś, łożysko się psuje, czy coś. Ale najprawdopodobniej by zostało ustalone, że po prostu któryś tam wąż się po prostu drga. Dlatego jest taki dźwięk. Tu sobie tak ułożymy to ładnie, żeby jak najwięcej weszło. Tak. Tutaj wyprostuję tego. Elegancko. Dobra. Obrócę się, żeby dla pewności nie uderzyć w drzewo. No bo tak, jak się nagrywa i się zrywa, no to jednak no inaczej to ta zrywka wygląda, bo jednak ten poziom skupienia trzeba mieć na obu kierunkach. Trzeba się skupić na nagrywaniu i na zrywce, bo tam słyszałem, no w jednym komentarzu tam wyczytałem, że bez sensu się w poprzednim filmie jak nagrywałem, że bez sensu się obróciłem tam parę metrów, żeby przejechać, tak, że obróciłem kabinę, żeby przejechać parę metrów. No może bez sensu, ale tak jak mówię, jak się nagrywa, to jest to inaczej. Generalnie dlaczego mi tu kamera nie działa? O, teraz jest. No i tak, mogę się tu teraz przejechać do tyłu. Tutaj tak. Ale mówię, to dla mnie to też jest takie... No ja bardzo wyczulony jestem, nie? Staram się, no...
Staram się po prostu naprawdę patrzeć, żeby nie jechać tak na oko. Wiadomo, wszystko zależy od dnia, bo czasami, nie wiem, mam lepszą gdzieś percepcję, że jadę nieobrócony w stronę kabiny, że tak to, jak to nazwać dobrze. No i faktycznie jadę i po prostu ładuję, tak? A nieraz mam takie dni, że po prostu zawsze się obracam. No wiadomo, dni są różne w życiu. To jak dzisiaj mamy pochmurną pogodę. Czy jest to na plus, czy jest to na niekorzyść? Zależy. Zależy od człowieka. Na pewno zrywka jest lepsza, bo nie oślepia nas, tak? No ale znowu człowiek chodzi bardziej zamulony. Przez to mogę dzisiaj trochę mówić bez składu. Dla mnie generalnie pogoda bardzo wpływa. Niby denerwuje mnie to słońce, bo oślepia, tak? No poza tym jak tak teraz już się kończy lato, ale jak tak słońce wygrzeje w lato, przez tą szybę, jak tak, jak kolokwialnie powiem, przy dupcy, no to jest lampa. Jest lampa. No tutaj widzimy właśnie ślady po wywałach, że faktycznie była tutaj wichura. Zresztą widać, że ja tutaj chyba nie jadę po szlakach, tylko tu jest jakoś wycięte po bokiem, bo z boku, tak? No i tak, teraz sobie dźwigniemy kratę sobie ten. No nie rozsuwam się, no bo nie ma sensu, tak? Niby tutaj szeroko, ale znajdzie się fragment, w którym będzie wąsko, no i już nie przejadę. Pyk. A zrobimy jeszcze tak, pyk, zrobimy. Chwycimy 5 naraz. Uf. Wielka łyżka, więc trzeba korzystać, o, tak powiem. Ha. Tutaj tak, żeby nic nie spadło. Dobra. Generalnie nie jestem też fanem tak robienia takich naprawdę czubatych klatek, bo dla mnie to jest bez sensu. Z tego powodu, że wystarczy jeden pniak, na który najedziemy, klatka podskoczy nam. No i całe drzewo, no nie, że całe, ale no drzewo spadnie.
Dlatego tak, załaduję trochę. No zresztą daleko nie ma do wyjazdu, więc nie ma sensu ładować czubatą. <clears throat> Zdarzyło mi się tak, no, miałem próby, że ładowałem czubatę, jak miałem daleko do wywózki. Albo się tak przyznam. Raz załadowałem czubatą, żeby sobie zdjęcie zrobić, o, żeby wspominać, ile to naładowałem, ale no jaki to też jest sens ładować czubata, jak trzeba po jednym klocku ładować, żeby no, po jednym klocku ładować tak no te 5 minut. To po prostu można wjechać drugi raz i szybciej załadować. No tak jak, może bez składu mówię, tak trochę niezrozumiale. O, tak jak tamta sztuka mi spadła. I teraz tak, tutaj sobie tak delikatnie ją wrzucimy. Pyk. No i tyle. Więcej nie ładuję, nie ma sensu po jednym klocku tak układać ładnie, bo to więcej czasu dla mnie według mnie zajmie niż żeby drugi raz wjechać. No i teraz tak, gdzie ja tu wyjadę? Najprawdopodobniej chyba muszę jechać tędy. Nie no, fajne, fajne mapy, bo jakbym tak zrywał bez map, no to raczej bym na początku musiał się przejść. No tak się robiło przedtem. Oddział się przechodziło, albo się pytało o wskazówki tnącego, osoby co ścina, co i jak, żeby się nie wykopycić. Czy ja tu wykręcę? Nie, nie chcę wykręcić tu, cofnę sobie. Zrobię to inaczej. Dobra, ja sobie jadę tutaj przodem. Nic nie jedzie, bo to trzeba patrzeć. Jak czasami nieraz kładem może ktoś wyskoczyć. Miałem ostatnio taką sytuację. Wyjechał, nie wiem, nie pamiętam jak się ten pojazd nazywał, ale po prostu no tak, wyskoczył mi z zakrętu. Zakurzył mi maszynę, bo się wszystko kurzy. Okej. Co to za błąd? O, smarowanie. No ten błąd ze smarowaniem to on jest taki... Mi się wydaje, że on nieraz źle wskazuje, bo miałem sytuację, że był smar, a on nadal ten błąd wyskakuje. No dobre są te czujniki, ale wiadomo, jak samemu nic się nie sprawdzi, to nigdy nic nie będzie. Pytanie, czy ja tu chcę ściepywać to. Nie, nie chcę tu ściepywać, bo mi tu drzewo przeszkadza. Jadę dalej.
I tu sobie zacznę ściepywać ten stos. Myślę, że tutaj wyjazdu żadnego nie ma. Nie zaszkodzę sobie niczym. Tu jest elegancko, pyk. Tak jak mówię, stos, kłoda trójka również jest odbierana jako stos, więc nie muszę jakiś tam łódek robić. Znaczy mogę łódkę, ale nie muszę cieńszymi do drogi. Sobie tak damy tu. Jakieś fajne dwa cienkie by mi się przydały. O, widzę tam, tu. Pyk. Ustawić się dobrze równolegle do drogi, żeby stos wyszedł elegancki, bo estetyka również jest ważna. Ok, tu sobie zrobimy tak. O. Tak będzie elegancko. Ja to tak właśnie jadę. Staram się tak cały czas jakby, nie wiem jak to nazwać, tak prosto w stronę kabiny, o, żeby na wprost mieć. Nie? Nie wiem, czy o tym już mówiłem w poprzednim filmie, ale wspomnę, że takie ściepywanie koło tego przyczepy, no to jest takie, niby się uda, niby się nie uda. No, może niektórzy tak robią i faktycznie im to wychodzi. To szacunek dla nich, ja sobie zawsze lubię tak ściepnąć. Przynajmniej te pierwsze klocki właśnie, tak w stronę, tak przed, no, jak patrzę na kabinę. Różnie stosuję, czasami sobie lubię tak rozłożyć na 20 metrów stos, nieraz tak jadę. No tak jadę, że ładuję, robię stos na 2 metry i tak dalej, ciągnę go. Tak schematycznie. Różnie. Teraz sobie rozłożę po prostu po jednym klocku tak na 10 metrów. Nie wiem od czego to zależy. Od tego jak mi się uwidzi, to tak robię. Że raz właśnie ciągnę stos, że ułożę 2 metry do góry i ciągnę 2 metry dalej. Trzeba spojrzeć, trochę klepnąć. Tak, żeby to ładnie trochę, żeby też <clears throat> nie było za blisko drogi, żeby ten stos nie był, bo to różnie bywa nieraz. No różnie czasami właśnie jak chodzi o to, jak daleko od drogi ma być stos, No jest to taki temat rzeka trochę. Bo raz dostałem jakby uwagę, że za blisko drogi. Ale to zrywałem wtedy traktorem. A pod forwardera no to staram się, żeby tak jak tutaj, no to nie wiem ile to będzie, meter, pół. Staram się tak zrobić stos od drogi, żeby jednak było miejsce, żeby go klepnąć, tak? Dlatego nieraz właśnie tak jak tam nie chciałem ściepywać, no bo było drzewo i bym musiał zrobić stos przy samej drodze. A nie chcę tak, bo źle mi się wtedy ściepuje. O, generalnie powiem taką ciekawostkę jeszcze związaną z klatką i ładowaniem na jedną rajkę. No tak w przypadku trójki to nie, to jeszcze przewagi nie będzie. Mówię teraz o traktorze, bo na przykład raz miałem taką sytuację, że załadowałem dęba na jedną rajkę 2,5. No i przy skręcie dyszlem po prostu no, przeważyło klatkę i ją przewróciłem ją. Więc taka ciekawostka. Przy forwarderze raczej chyba to jest inaczej wyważone. Jakbym załadował same 2,5, to raczej chyba nie przewrócę go. Ale przy traktorze, przy przyczepie, ładując same 2,5, no to skręcając dyszlem można ją przewrócić. No i dobra, trochę jest to rozsunięty, nie wiadomo ile tego drzewa tutaj jest w tym rejonie, więc nie ma sensu na razie ciągnąć go tak za bardzo, bo potem będę musiał podciepywać. <clears throat> No i teraz na przykład ściepuję sobie obok klatki, ponieważ z tej perspektywy znowu bardziej widzę, czy stos jest dobrze wyklepany. Więc mówię, różne techniki stosuję przy ściepywaniu, no bo dla mnie nie jest sztuką ściepnąć stos, żeby wyglądał byle jak. Jednak stosy, no to jest nasza wizytówka, że tak to powiem. Generalnie co, jak chodzi też o kłodę trójkę, no to jednak nie da się jej załadować na dwie rajki. Więc jest... Kłoda trójka nie jest taka, że masa rośnie. Dobrze się ją zrywa na mokradłach, bo wtedy... Bo i tak dużo nie załadujemy i tak. Więc fajna kłoda.
Ale nie, no dobrze się ją zrywa i no tylko mówię, że masy nią za bardzo tak nie zbudujemy, tak jak w porównaniu z czwórką. Bo znowu kłoda piątka jest dla mnie znowu, no jest trochę ciężka i nie da się jej tak ściepywać po 5 sztuk, przynajmniej tym forwarderem. Więc myślę, że tak masowo to chyba kłoda czwórka mi się wydaje chyba najlepsza. No i dobra, tutaj sobie jeszcze go tak poprawimy. Z tyłu klepniemy. No z tyłu wiadomo, trzeba uważać, żeby tych węży nie urwać. Tutaj tak, elegancko. Kratę możemy schować. Drugą kratę możemy dosunąć. No trzeba pamiętać, żeby tamte śmieci sprzątać, żeby krata się dosunęła do końca. Bo nieraz te śmieci podejdą, krata się nie dosunie do końca i nieraz jest ciężko schować żuraw. No ale okej. To by było na tyle w tym odcinku, myślę. Taki dość chaotyczny. Ale myślę, że dobrze się oglądało. Była to zrywka kłody trójki. No nic, tyle. Cześć.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli podobał Ci się odcinek nagrany przez mojego brata, to daj znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich filmów właśnie, żeby nagrywał też kto inny. Przynajmniej zobaczycie też inne maszyny, bo ja to dopiero chyba będę miał czas na emeryturze, czyli nigdy, <laughs> żeby nagrać jakieś inne maszyny, ale może kiedyś. Tak więc w każdym bądź razie dzięki za obejrzenie do końca. Tu za chwilę pojawi się poprzedni odcinek, w którym buszowałem John Deere'em na torfowisku. Na szczęście jako w miarę tako poszło. I co? I widzimy się w przyszłości. Cześć!